Tak, cześć, dzień dobry, to znowu ja i... Co to jest? Co to jest? Dobra, siemano, witajcie, z tej strony Janek, a dzisiaj... Co to jest? Co? O Boże, jak się to dziwnie steruje. Dzisiaj nagram właśnie wam taki survival, mini survival, gdzie będziemy do góry nogami, totalnie do góry nogami. Wezmę sobie na easy. Easy, difficulty easy, no bo coś czuję, że to nie będzie łatwe. Czekaj, W to jest, to jest do tyłu. To wszystko działa odwrotnie, nawet kiedy myszką, żeby się popatrzeć do góry, to jest, co to jest? No tak to wygląda w miarę normalnie. A kordy też są do góry nogami. Uf, nie, kordy nie są do góry nogami. Dziwne, że słyszycie w ogóle, może, nie wiem, ale że słyszycie <clears throat> dźwięk klawiatury. Dobra, chociaż tyle dobrze, że ekwipunek nie jest do góry nogami. Weź, rób to, rób to. <clears throat> Pokażę wam, jak tego dokonać na końcu odcinka. Dla znudzonych pomocy! Bo ja nie mogę się o, dobra. Dobra. Ej, naprawdę niełatwo się tak gra. Dobra, tutaj tak. Tutaj tak. Ogólnie to nie jest na oryginalnym Minecrafcie, tym 1.16 czy 1.18. To jest chyba wersja 1.8, tak? To jest 1.8. Pokażę wam, jak tego dokonać na końcu odcinka. Dostępne tylko na wersji 1.8. Więc słuchajcie, kopiemy ten crafting i lecimy. O, dobra, sadzonkę mam. A sadzonka... Nie, dobra. Chociaż grawitacja działa normalnie. Dobra. No i szukamy stone. O, wow, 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 co się dzieje? Dobra. Gdzie jest stone? Gdzie jest stone? Stone, stone. Boże. A do wody wpadłem! Ja mówię, Boże, co się dzieje? Ej, naprawdę, to... Przepraszam, że tak macham ekranem na lewo i prawo, no ale... Boże. Nie, czekajcie, gdzie ja jestem? Czekajcie. A tutaj jestem, dobra, czyli tu? Czyli tu będzie normalny świat. O nie, o nie, słuchajcie, nie, to jest za trudne. Naprawdę. Challenge to oczywiście Challenge to oczywiście znaleźć diaksy, co nie uda mi się. Ale chociaż diaksy, no to żelazo. Dobra, owieczka, chodź tu. Będę miał czym w nocy spać. Dobra, na czym w nocy spać. Kurde! Ej, czekaj. Jezu, co jest grane? Ej, lol. Dobra, chodź tu, owca. No, uciekła pod drzewko. Okej, jaki kanion tam widzę po lewej. No nie, no owca, no nie uciekaj. Chodź tu. No bo jestem do góry nogami, może ty nie. O nie, czarna owca przynosi pecha, dobra. Czarna owca przynosi pecha. Dobra. Jakie góry w ogóle, gdzie jest ten kanion? Przecież ja i tak do niego nie zejdę. No, no chyba, że woda tam była. Ej, to nie jest, naprawdę to nie jest łatwe. Dobra. Nie, wymiękam. Ja idę dalej. <clears throat> Gdzie jest ten kanion? Aha, dobra, teraz już wiem. Czekaj, W to jest do tyłu. Wszystko tutaj działa odwrotnie. Dobra, wykop stone'a, o proszę bardzo. Ja cię kręcę, co jest grane, nie? O, okej. Czekaj, gdzie jest? Tu jest góra! A ja się patrzę w dół teraz. Co jest grane? Czyli tu jest góra. O nie, o nie, słuchajcie. To jest naprawdę za trudne. Może wam pokażę nawet domek. No nie wiem, pokażę wam wszystko, co tutaj dokonałem. Dobra, crafting. A, Boże. A, tu jest góra, dobra. Nie, nie, to nie jest do ogarnięcia, naprawdę. Dobra, weź, dobra, kilo. Siekierkę. Dobra, jeszcze tego trochę stone'a zbierz. Czyli to jest dół. Nie. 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 Tu jest dół? Nie. Ej, to nie jest do ogarnięcia, naprawdę. Tak, tu jest dół. Ja, co jest grane? Czekaj, czekaj, bo ja nie mogę iść. Dlaczego ja nie mogę iść? Czekaj. A tutaj był blok! Ja myślałem, że to właśnie spadnę. Czekaj. Czekaj, ja. Nie, to nie, to w kopalni to nie jest do ogarnięcia w ogóle. Dobra. Minecraft, ale grawitacja się popsuła. Naprawdę.
Dobra, kobla troszeczkę nakopałem. Weź to tutaj postaw. Kurde! Nie stakuj się. Tutaj to postaw. Piecyk. Jak dziwnie to wygląda. Piecyk, dobra, teraz tutaj mam żelazo. Podbudówka to będzie najgorzej. Podbudować się to już naprawdę będzie naprawdę niełatwo. Dobra. Nie no, nie postaw. Ej, bo ja jeszcze węgla nie mam, no. No to weź, zbierz ten piecyk. I crafting. Boże, co się stało? A, niżej, nie. Tak, niżej jestem. O, nie. To nie jest do ogarnięcia, naprawdę. Możecie sami tego spróbować nawet, że to naprawdę nie jest do ogarnięcia. Proszę bardzo, nawet mamy tryb negatywny, czyli tu jakby negatywne kolory też w tym. Dobra, dawaj podbudówkę. Cyk, cyk, cyk. I teraz patrzę się w dół. Tak, nie, czekaj. Co mnie blokuje? Czekaj, gdzie? Czekaj, czekaj. A, nie. Gdzie ja chodzę? Po jakiej platformie? Dobra. Nie wiem. Nie wiem, ale buduję się. Okej. O nie, czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj. Nie, czekaj. A, dobrze idę, dobrze idę. Dobra, brązowa owca. Czekaj, teraz w którą stronę? To? Tutaj? Tutaj? Dobrze. Jak tam z powrotem spadnę, nawet z podbudowaniem, takie proste czynności jak podbudowanie się, no to naprawdę to już jest ogromny problem. Jak dla mnie, no bo ci, którzy naprawdę są w to prosami, no to może i nie mają z tego problemu, ale ja pierwszy raz gram na takim, no patrz, króliczki sobie do góry nogami biegają, no. Takich rzeczy w Minecrafcie jeszcze nie było. Dobra, chodźmy do tamtej góry, może tam coś znajdziemy ciekawego. Znowu do tej wody wpadłem. Czekaj. Gdzie ja się buduję? No, fajnie, tak. Teraz na pewno się, Janek, stąd wydostaniesz. Czekaj, gdzie ja jestem? Dobra. No nie! Dobra. Takich rzeczy jeszcze naprawdę w Minecrafcie nie było. Dobra, tutaj. Okej. I teraz gdzie są te góry? W tamtą stronę, tak? To. Weźmy, znajdźmy węgiel, no bo jeszcze węgla nie mamy. Dobra. Dobra, drewnem przepalmy. Kit tam. W ogóle ja owiec nie zabijam. To jest dziwne, że ja po prostu olewam te owce i tyle.
Dobra. Pyk. Jedzonko. Ja cię kręcę. Gdzie jest ta owca? Czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj. Tu jest. Tu chodzi. Dobra. Pyk, pyk. Dobra. Zabita. I teraz dawaj piecyk. Furnace, tak. Pyk, pyk. Przepal to drewnem trzeba przepalić, tak? O nie, ciemno się robi. Walka z mobami to będzie dopiero problem. No Minecraft do góry nogami. No takich rzeczy jeszcze naprawdę nie było. Jak to? Achievement get brain wood. Przecież wcześniej drewno wykopałem. No. Czekaj, czekajcie, ja muszę się zabudować gdzieś. Albo się wkopać. O, dobra, wkopać. Kopiemy się. Dawaj, piecyk. Dobra, lecimy. W dół. Czekaj, to jest dół? Tak, to jest dół. Czy góra? Teraz już nie wiem, czy to jest dół, czy góra. No przecież, że to jest dół. Dobra. Dobra, weź to kop. Tutaj się usadow. O nie, o nie, o nie, naprawdę, to jest za trudne. O nie. Dobra, dawaj, piecyk. Ja u góry ten piecyk postawiłem fajnie. Nie, na dole postawiłem. Nie, czekaj, gdzie jest dół, a gdzie góra? Tu jest góra. Nie, nie wiem, nie wiem. Dobra. Przepal to, znaczy przepal. Weź to i weź to. I się najemy, proszę bardzo. Walka z mobami to będzie naprawdę rzeczą niemożliwą. Jest tu kto? Czy mogę sobie spokojnie wyskoczyć? No, żadnych zombiaków nie słyszę. Póki co. Nawet tekstura psucia się nawet popsuła, dobra. Jak to dziwnie wygląda, nie, nie. Naprawdę, ja w to nie mogę grać dłużej. Dobra. Dobra. Dobra, jestem najedzony. Dobra. Naszym zadaniem jest przetrwać jak najdłużej. Jak zginiemy, trudno. Nie to, że nie, że chcę zginąć już teraz, no bo jestem mięczakiem i w ogóle.
I w ogóle już nie dam rady dalej w ten sposób biegać, żyć. W Minecrafcie. Nie, no to jest za trudne. No takich rzeczy jeszcze w Minecrafcie naprawdę nie było. O! Jaskinia. Węgiel będzie. Dawaj. Czy to jest... Nie, to jest ten kanion, w którym ja byłem. Nie. Nie, czekaj. Naprawdę, mnie się wydaje, że to jest niebo, a to dół. O nie, o nie, o nie, nie, dobra. Dobra, dobra. Patrz! Nie da się go wykiwać. O nie. Gdzie jest ten pajączek? O nie! Nie, walka z tym dziadostwem będzie teraz naprawdę rzeczą niemożliwą. Dobra. No i widzę, że tych mobów w starszym Minecrafcie za dużo nie ma. A nie, dobra. Cofam to, co powiedziałem. Widziałem tą szkieleta. Idę gdzie indziej. Może na coś natrafię nawet. Później obrócimy sobie ekran z powrotem. I sprawdźmy, jak ten świat wygląda. Dwa wełny. Tutaj jest owca. Czy to nie jest owca? Czekaj, to jest owca. Co mnie blokuje? A... Nie, no z powrotem tam wpadłem. Ja cię kręcę, zablokuję zaraz to. Nie da się zablokować. Naprawdę, na takim Minecrafcie naprawdę tego się nie da zablokować. Po prostu. No, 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 no nie. Dobra. Trzy wełny. Dawaj crafting table. Enderman tam jest. Nie można się na niego patrzeć. Łóżko miałem. No, tak, łóżko. Cyk. Cyk. O nie, kolejny do mnie biegnie. No idź stąd. Nie dokuczaj mi. Zabije mnie. No tak. Nie. No, zniszcz to i postaw. Kto jest jeszcze koło mnie? No żaden. Ja chcę zobaczyć, jak wygląda spanie w takim Minecrafcie. Weźmy, pójdźmy gdzieś się wkopmy. Albo tam, gdzie nie ma mobków. Jeden zombiak jest. Nie, no zauważył mnie najgorzej. No mówiłem, walka z mobami to będzie dopiero wyzwanie. Wy też pewnie nie możecie, ale ja mam gorzej, no bo ja muszę jeszcze w to grać. Więc ja mam gorzej. No.
Dobra. O! Jak dziwnie wygląda spanie. No, klocki są ustawione fajnie. Przy zombiakach się przespałam. O nie. O nie, ugasiłem te zombiaki. Dobra, zginę tam. O, błąd cieniowania. Nie chcę zginąć. Buduj się. No buduj się. No, ja się. Teraz idę do tyłu. Nie, do przodu. Nie, czekaj. No bo nie. Dobra, zabierz tej tanki, naprawdę spadamy stąd, no bo... No. Fajnie, fajnie, no po prostu fajnie. Dobra, słuchajcie, nie mogę tak dłużej, naprawdę. To tak, jak dokonać takiego odwróconego Minecrafta? Po prostu klikacie Escape, Options, no i tutaj macie Super Secret Settings i klikacie po prostu to i na przykład mam teraz normalnego Minecrafta, ale że on jest w negatywie. Czekajcie. Allow cheats. Game mode creative. Nie, Game Mode 2 czy... Jaki to jest Game Mode? Game Mode 1. Tak. Okej, jestem teraz w normalnym Minecrafcie, ale czekajcie, przełączę to. O, teraz jest normalny chyba. Co to jest? Co to jest? No i właśnie klikacie te Super Secret Settings. I są przy tym również jakieś dźwięki. O nie, o nie, o nie. O nie. Dobra. Wróćmy się do normalnego Minecrafta. To jest w miarę normalny. No i tak. Jak wyglądał mój świat? Dobra, trudno. Słuchajcie. W tym odcinku to już będzie wszystko. Właśnie tak, tak trudno grać w Minecrafta, ale odwróconego. Więc słuchajcie, do widzenia, cześć i czołem, do następnego odcinka.